Jak na razie 10 kamer monitoruje to, co dzieje się w Chrzanowie. Siecią monitoringu opleciono rynek miejski i przyległe uliczki, a także najbardziej niebezpieczne miejsca w mieście. Podgląd z kamer mają pracownicy Centrum Monitoringu przy Urzędzie Miasta oraz dyżurni w Komendzie Policji. Jak się okazuje, kamery spełniają swoją rolę. Dlatego stróże prawa chcą przekonać burmistrza, by sieć monitoringu rozbudował. Ryszard Kosowski rozmawia już w tej sprawie z komendantem chrzanowskiej policji.
Ja się nie uchylam od dalszego inwestowania w monitoring. Okazało się, że w wielu przypadkach policja identyfikuje wielu osobników przy różnych zdarzeniach, aczkolwiek nie mówią o wszystkich przypadkach i bardzo dobrze, bo o tym się za dużo nie powinno mówić.
Dzięki monitoringowi zmniejszyła się ilość dewastacji w centrum miasta. Przykładem mogą być też rzadsze przypadki umieszczania przez pseudograficiarzy rysunków na odnowionych kamieniczkach. Ponadto nagrania z monitoringu są często dowodem wykorzystywanym przez policję w sądzie. Stróże prawa przekonali burmistrza także do tego, że kamery potrzebne są na ulicach wylotowych z miasta i ważnych skrzyżowaniach.
Przy różnego rodzaju zdarzeniach typu kradzieże samochodów z miasta, no to przecież ktoś wyjeżdża tymi samochodami, prawda? I te kamery mogą znakomicie wychwycić numery, widzieć, gdzie ktoś ucieka, w jakim czasie.
Na razie burmistrz Kosowski myśli o rozbudowie monitoringu tylko na terenie miasta Chrzanowa. Co prawda w projekcie przyszłorocznego budżetu miasta nie ma środków na ten cel, ale zdaniem Kosowskiego uda się wygospodarować pewną sumę na zakup jednej czy dwóch kamer. I tak stopniowo system monitoringu będzie powiększany. Burmistrz chciałby też przenieść centrum monitoringu z budynku przy magistracie do Powiatowego Centrum Zarządzania Kryzysowego. Jego zdaniem dyspozytorzy tego centrum powinni mieć podgląd na to, co dzieje się w mieście. Okazało się, że miejski monitoring zarejestrował na przykład jedno z najgroźniejszych ostatnio wydarzeń w mieście, czyli moment, gdy we wrześniu tego roku cysterna wypełniona gazem utknęła pod wiaduktem na ulicy Krakowskiej.
Jak wjechał tą cysterną pod most i tak dalej, no to kamera wszystko zarejestrowała. Także mają dokument, który bardzo dokładnie i precyzyjnie pokazał, jak to wyglądało, bo akurat tam mamy kamerę na ulicy Krakowskiej na dole.
Te zdjęcia, zdaniem burmistrza, byłyby pomocne dla sztabu kryzysowego, który zebrał się w związku z tym wypadkiem. Dlatego PCZK wydaje mu się idealnym miejscem na centrum monitoringu Chrzanowa. W tej sprawie burmistrz będzie rozmawiał ze starostą. Oczywiście drugie takie centrum monitoringu nadal pozostałoby na policji.